To lubię, czyli rekomendacje Łukasza Maciejewskiego. Witam wszystkich tych, którym bliska jest kultura, którzy czerpią z różnych źródeł i chcą wzbogacać swoją wiedzę, a przede wszystkim lepiej żyć, bo otwarte życie, życie, w którym współistnieją ze sobą różne doznania, emocje cudze, przetwarzane przez talent, przez geniusz czasami, a czasami po prostu przez wrażliwość, to jest bez wątpienia coś, co czyni nasze życie wartościowszym. Jeżeli w minimalnym stopniu mogę być takim przewodnikiem, czy kimś, kto nakierowuje Państwa do oglądania, do słuchania, do patrzenia, to będę najszczęśliwszy ze szczęśliwych. Zaczynamy od muzyki w tym odcinku i to od muzyki trudno osiągalnej, bo wydawanej w niewielkich nakładach przez świetne wydawnictwo GAD Records, która to muzyka ma wielkich fanów w Polsce, dlatego że jest, w literaturze powiedzielibyśmy inedita, czyli zapomniane utwory, odkrywane, młodzieńcze. Tu nie do końca, bo czasami to są bardzo znane płyty, bardzo znane materiały wydawane na nowo w niewielkiej ilości kopii. Bardzo zachęcam do ich kupowania, póki są. Bogusław Rudziński, Unitron, to jest muzyka z 1963 roku, oczywiście winyle. I Orkiestra Polskiego Radia i Telewizji w Łodzi City, 1978 rok, Henryk Debich. Jest też muzyka filmowa, Krzysztof Komeda, Mam tu swój dom. Film właściwie kompletnie zapomniany i drugi film zatytułowany Ubranie prawie nowe. Polecam, warto posłuchać Komedy spoza takiego najbardziej oczywistego kanonu, gdzie mieści się Skolimowski i przede wszystkim Polański, Dziecko Rosemary i te najsłynniejsze utwory jazzowe Krzysztofa Komedy. Tutaj jawi się jako jeszcze inny kompozytor, równie ciekawy, równie intrygujący. No i trochę popu, trochę elektroniki, przepraszam, czy tu biją, Piotra Figla, muzyka z filmu Marka Piwowskiego, Evergreenu, rozrywki na wysokim poziomie, groteskowo-ironicznym, bo to wszak Marek Piwowski, no i Piotr Figiel również. Na razie tyle o muzyce. Przejdźmy do półki z literaturą i jeszcze na tę półkę zerkniemy ponownie. Na razie za wielką wodę wyruszymy.
Literatura reporterska, obyczajowa, związana z obyczajowością i z elitą intelektualną, boemą intelektualną nowojorską, amerykańską. Kilka bardzo ważnych pozycji pojawiło się na rynku. One się układają nie tyle w jedną całość, co w jakąś taką niszę, która rozmawia ze sobą wewnętrznym dialogiem o amerykańskości i o intelektualizmie w Ameryce. Monumentalne dzieło, bardzo ważna literatura, nagroda Pulitzera ubiegłoroczna, świetnie, że zostało to wydane, czyli gigantyczny tom Benjamina Mosera, Sontag, życie i twórczość. Oczywiście jest to biografia Susan Sontag w przekładzie Krzysztofa Kurka. Ewa Winnicka, znakomita reporterka, z kolei tworzy biografię czy reporterską podróż po Greenpoincie. Kronika Małej Polski, rzecz niezwykle ważna, polska nisza w dobrym i w złym tego słowa znaczeniu w Stanach Zjednoczonych i jeszcze pióro Ewy Winnickiej. No i kto oglądał serial na Netflixie Fran Lebowitz, Udawaj, że to miasto, ten sięgnie po Nie w humorze Fran Lebowitz w przekładzie Łukasza Witczaka. No, możemy zrozumieć po przeczytaniu tej książki, na czym polega fenomen Fran, właściwie w Polsce dotąd nieznanej, dopiero po miniserialu dokumentalnym Martina Scorsese odkrytej. Fantastyczna lektura, wprawiająca w dobry nastrój, a zarazem sprawiająca, że wiemy trochę więcej, rozumiemy trochę więcej o współczesnym świecie. Na moment zostawmy Amerykę w spokoju i sięgnijmy znowu wracamy do muzyki, tym razem klasyka. Polskie wydawnictwo muzyczne, które ma się wspaniale i jestem wdzięczny za wszystkie nowości grupy wydawniczej Polskiego Wydawnictwa Muzycznego PWM Edition, dlatego że na przykład ta seria, której chciałbym teraz opowiedzieć, Anaklasis, pokazuje, jak różnorodna, jak wspaniała jest polska muzyka współczesna. W tym tomie 16 już w serii Anaklasis utwory Elżbiety Sikory, Aleksandra Nowaka, Zygmunta Krauzego, Pawła Mykietyna i Agaty Zubel. A skoro o Państwowym Wydawnictwie Muzycznym mowa, dwa hity tego wydawnictwa, które są no, najważniejsze, jednymi z najważniejszych, a na pewno najpopularniejszych przewodników w Polsce wydanych, czyli przewodnik operowy i przewodnik baletowy dla każdego miłośnika muzy, melpomeny i muzyki klasycznej rzecz obowiązkowa.
Józef Kański, przewodnik operowy, i Irena Turska, przewodnik baletowy, a przypominam, że w tej serii także przewodnik operetkowy Lucjana Kydryńskiego, przewodnik po filmach muzycznych tego samego autora, czy przewodnik po muzyce kameralnej Danuty Gwizdalanki. Muzyka tym razem jazzowa, albo no właśnie, tak się trochę zawahałem, nie wiem, czy Państwo to wyczuliście, bo Olo Walicki jest poza systemem, jest swoim własnym systemem, multiinstrumentalista, wrażliwiec, erudyta muzyczny, ktoś, kto dźwiękami komponuje duszę i komplikuje tę duszę, sprawiając, że, przepraszam za ten taki poetycki trend, ale no nie potrafię o Olu Walickim mówić inaczej, sprawiając, że te komplikacje wpływają na odbiór twórczości Ola Walickiego przez wszystkich wrażliwców świata. Tak ja to odbieram i tak ja siebie może nieskromnie postrzegam. Ważny dla mnie kompozytor i ważna muzyka. Sięgajmy po Ola Walickiego i słuchajmy go. Kaszebę, Kot czy też kotka, odpowiecie sobie Państwo na to pytanie. Muzyka z filmu Ewa Ingmara Willquista, Olo Walicki film i muzyka teatralna do 4 spektakli również Willquista, Trauma, Theater, Theater der Liebe, Olo Walicki. Blues, Suwałki, miasto bluesa, festiwalu bluesowego wymyślonego i przeprowadzanego przez Jana Chojnackiego i to jest takie the best of blues, muzycy z całej Europy, z całego świata, również Polski, Suwałki Blues, to jest podsumowanie tego festiwalu oraz WW Bielszy Odcień Bluesa. Najnowsza muzyka, muzyka rockowa czy okolice muzyki rockowej. Bardzo czarny kompakt, bardzo czarny, ale black metal, czyli spięty, wydarzenie już, więc ja tylko się podpisuję pod wszystkimi komplementami dotyczącymi, pod adresem tej płyty, dotyczącymi spiętego i Satellite Bass Astral X Ego, znowu współczesność, znowu elektryzująca współczesność, nowe nazwiska. Cieszę się, że jest wytwórnia Mystic, która daje szansę wydania. No, myślę, że też ku satysfakcji i twórców, i słuchaczy tych wszystkich nowych zjawisk w muzyce, ku pokrzepieniu nas wszystkich. No i skoro była super nowość, nowe brzmienia, nowe rytmy, nowa muzyka, to kończymy klasyką, ale taką klasyką już ucukrowaną, usankcjonowaną, która sprawia, że Świat wydaje się mniej drażniący, dlatego że naszymi przewodnikami są mistrzowie i oni nam pewne rzeczy objaśniają, wyjaśniają i sprawiają, że naprawdę znamy swoje miejsce w szeregu. Takim autorem i takim artystą jest dla mnie Wiesław Myśliwski. Pałac to jest najnowsze wydawnictwo z serii wznowień Myśliwskiego w tej edycji graficznej wydawnictwo Znak. Przeczytałem specjalnie dla Państwa, ta grafika jest autorstwa Witolda Siemaszkiewicza, a na okładce obraz autorstwa Stanisława Baja i Stachura, cała jaskrawość. Jestem wdzięczny mojemu ulubionemu wydawnictwu Iskry, że w tym jednym tomie udało się zebrać gigantyczny wybór poezji i prozy Edwarda Stachury, wiecznie żywego, szukającego w kosodrzewinie, na rozstaju dróg, na rozdrożach, w Bukowinie, w lesie, w dolinie sensu życia i to ten sens życia okazuje się często niestety bezsensem. Ale taki był Stachura i taka jest jego cała jaskrawość. Jaskrawo żegnam i wierząc, że sens życia z takimi przewodnikami, o których dzisiaj Państwu opowiedziałem, jest realny, jest możliwy. Do zobaczenia.